Witam wszystkich, z tej strony Orszi, a to jest pierwszy odcinek serii Warhammer 40 000 Space Marine. Gra akcji z perspektywy trzeciej osoby, osadzona w uniwersum oczywiście Warhammera. W grze wcielamy się w kapitana Tytusa, należącego do jednego z zakonów imperialnych Space Marine. Naszym zadaniem jest stawić czoła inwazji orków na jednej z planet Imperium, gdzie opracowywane są najnowsze technologie bojowe. Więc nie zwlekając, ruszamy z normalnym. Ni za łatwy, ni za trudny. W ponurych mrokach odległej przyszłości istnieje tylko wojna. Typowe hasło przed każdym Warhammerem. No, ale tego mają. NASA, normalnie. Jak na 40 tysięcy to trochę komputery jak radzieckie. Produkcja przemysłowa, no co tam. Tytan klasy Władca Wojny. Wartość strategiczna najwyższa. No i co? Aha, szybka narada. Kawa. Jak wy tam produkujecie? No właśnie. Flota wyzwolicielska. To pewnie wyślą ten zakon. No to będzie tak najbardziej optymalnie. Nie rozwalić doszczętnie, a wyzwolić jeszcze. Czy obronić. No, też właśnie. Sega Presents. Relic Entertainment. No i już lecimy.
Zabezpieczyć tytany, dobra. Oczywiście zanim się dostaniemy do nich, to minie. Już się gra zaczyna. Ten ma zwiechę?
Captain Titus, the Orcs have massacred the Forge World's forces.
Nie. No nic nowego.
And they have taken the planetary defense weapons.
Clever of the damned orcs. Keeps us off their backs while they loot the Titan war machine.
A tobie co się stało?
Pilot, report!
Starboard engine is dead, Sergeant. We are losing altitude.
Get the ship to safety. We find another way down.
Myślałem, że się rozbijemy, jak to zawsze.
Thunderhawk Lancer Job returning to launch bay.
O proszę. Idziemy se frunąć.
This is your plan.
We need to get to the surface to take out the gun battery. What do you want to go home already, Sergeant?
Not before having a word or two with the orcs.
No pewnie. Weź ty głupi, byś wrócił i se odpoczął.
Is that wise, Captain? The Codex Astartes does not support this action.
Try to keep.
Chrzanić kodeks. To tak jakby teraz BHP tak nie zezwala. Teraz nie zrobisz jakiej roboty, bo BHP tak nie przyzwala. <clears throat> Jest. Statek złomiarzy normalnie. Kurde, ładnie to niszczą. Nie dziwno, że im tak łatwo poszło. Część pierwsza, lądowanie na planecie. Graja. Tylko chmurka została. Nie wszyscy naraz, każdy wpierdziel dostanie. Na własne ryzyko se to zrobi. Ja pierdzielę. Kto mnie atakował? O ty gnoju. Jezus, on samym nożem bije. Ale niecelne to? Ale pociski robią swoje. Ja pierdzielę. Czy to z nich mielonkę robi?
Przecież szans nie mają. A te małe to już w ogóle. O kurde. Proszę, jakie uniki. Nie ma. Czy on przestaje bić? To za słabo wciskam. No, pozdrawiam. Nastanie przy beczkach. Nie, zaczekam sobie. Ciekawe, czy przyjdą. Nie? Jak tu się celowało? Aha. Kółkiem myszy, o dziwo. No, słony też im idzie tu rozwalić. Bardzo łatwo. O, już boss?
Ah! Get off my ship, Space Marine!
Duży jest.
You're gonna die!
Dobra. Chodźcie. Czekaj, pomogę ci. Uuu. Prosto w łepetynę. Już to ich masakruje. Uuu, już się kurde boję. Matko jedyna, co on z nimi robi? A to tylko jeden jest. Co, bomba? No, obrócić. Nawet ile siły mają, no to jest naprawdę OP. A, no i co? Zmiękła rura. Własną bronią ich zniszczył. I to jedna osoba. Co, nie skaczesz? Plecaka wyrzuciłeś? A, parkowanie, mówisz? To trochę wygląda jak z jakiejś sceny z filmu. Ale nie wiem. Bo ja już jestem, jakby kto pytał. A żyje chociaż? W sumie musi żyć. Przecież to dopiero początek był.
No kurde, raczej. Powiedz badziew, kuźwa. No. Złom. No ładnie się nam pan przedstawił w CV. Bardzo ładnie. Jest jaki nóż wielgachny.
Captain Titus, come in. Damn orcs shot me off course.
Coś chciał.
I've had no word from Leandros, but I'm picking up Vox chatter from Imperial Guard forces on the ground.
I scarcely thought anyone would be left alive, much less still fighting.
Aha.
Heading towards the front lines now.
I will meet you there.
No nic nowego po nich, że sobie nie radzą. Uff, ale fajny efekt. Rozdział drugi. Przeciw wszystkiemu. Strefa przemysłowa 82. Nie wiem, czy dobrze przeczytałem. A dobra, sprintem, dobra. Tupu tup. No i co tam? Gnoje. Mówię do was. O, gwardziści. O, nie zdążyłem. Tych to jeden strzał już wykańcza. Ale nawet ładnie wszystko wygląda.
Remain calm. Evacuate in orderly fashion. Public disturbances will not be tolerated.
Kto się ma tu teraz ewakuować w takim stanie planety? Co to jest? O, Bolter.
Access authorized. The Emperor be with you, Space Marine.
Jasne.
This way, boys.
No teraz wyskoczył, że odblokowałem. Bolter wzór Godwin 998 z podstawową bronią kosmicznych Marines, która strzela samobieżnymi pociskami o wybuchowych rdzeniach. Okej. Chrzanić konwencje genewskie, jak widzę. Łby rozrywa. Się kodeksem przejmują. Uciekać, kuźwa, w was rozstrzelę. Jezus, co ta broń robi. A to dopiero początek. Bo na pewno będzie więcej. Który to taki odważny? Na własne życzenie to robicie. Ja to bym pierdzielił, bym uciekł. Jakbym miał się rzucić na takiego.
Destroy them!
Kapitanie, pomocy!
Here they come. They got no way out of there.
Podnieś amunicję, dobra.
Jezusku. Ja pierdzielę, co z nimi robi to? Aha, i w tej grze trzeba cały czas być najlepiej w ruchu. Pociski nadrozrywają jego osłony, za którymi się chowią. Jeszcze słyszę, że jak końcówka amunicji to jest też taki inny efekt broni. O, nie wiem, czy słyszeliście. Ło matko, a go rozszarpało. Oni umieją przewrotki robić w czymś takim? To podziwiam. Też mocny był. Już idę. <laughs> Mu lepę sprzedał. I myk. Tępe chuj. U, a mu kikuty rozstrzelił. Dobra, Seba, uspokój się.
Leandros, are you wounded?
The Codex Astartes warns against using jump packs to leap blindly into enemy fire, and for good reason.
Złamałem paznokcia.
Your days as a novice are behind you.
Nieprawda, ja tak zrobiłem.
Why do you still interpret the Codex so narrowly?
I look to its rules for guidance.
We all do. But there are also benefits to thinking for yourself, Leandros.
No, coś w tym jest w sumie. Także Sebuś, nie spinaj się.
Enemy sighted!
Oho. O matko, co on z nimi robi? Nie mieli szans. Dobra, ja chcę amunicję. To co, idziemy? Chodź Sebuś, idziemy dalej. Gruz przepycha sobie jak śmieci po prostu. No bo takie kamyszki.
Do you make for the defense cannon, Captain?
Sidonus picked up local Imperial Guard communications.
No.
They survived under the shadow of that gun. I want to know how.
To źle ci, że przetrwali?
Keep firing!
O, są pierwsi.
Keep firing!
O, dobra, byli. No cóż.
Ale rozwałka. Czuć tą broń nawet jak strzela się z niej. Jak podrzuca nawet. Po swoich też będę strzelać. Naprawdę są słabi. Na hita schodzą. Nawet ich te pionki pewnie zabijają. Kurde, ammo mi się kończy. Oszczędnie tam. To co? Idziemy? Chodź.
The Adeptus Astartes are here. The Emperor's Angels of Death fight with us.
Tak jest. Jezunku. Te, macie ammo? Coś tu macie. To jest chyba mój bolter. To, co ja trzymam w rękach, oni muszą tak rozkładać. Dzięki.
My lord,
Wysarać cię.
you have saved us.
Rise, Guardsman. You saved yourself.
No właśnie, nie pajacuj.
We thought you dead.
We would be, my lord, if not for the lieutenant.
Jaki porucznik?
Where will we find this lieutenant?
At the front lines, follow the trench network to the lieutenant's command bunker.
Carry on, Guardsman. We rendezvous with Sidonus, then we find this lieutenant. We need updated intel on the gun battery.
Dobrze.
Through here, my lords. Head out the upper level and continue to the plaza.
Jacy mali są.
The bunker is beyond that.
Nie powiedzą mu, że chujowo walczysz, bo lepę u. Naprawdę mi źle idzie.
Remarkable. A few hundred against a million orcs, and they fight on.
Only in death does duty.
What?
Ja pierdzielę.
Get off! My legs. I can't feel my legs.
I got to see a Space Marine before the end.
O, niedobrze. Nie czuję nóg.
I got it.
Ja pierdzielę, ale tu trupów jest. Nawet te światło tak fajnie wygląda. Szukam porucznika.
Captain, I'm in position at a broken monument near the guard lines.
U. Na pół. Dobra, ja też niedaleko myślę jestem.
Quotas must be met. Despite alien incursion, delinquency is an affront to the machine god.
There he is.
A nie, sorry.
No ten tak po prostu sobie strzela.
Sergeant, I see you found something to keep you busy.
Worry not, Captain. I've saved some orcs for you.
Jaki uprzejmy pan.
The orcs have got that gun well defended, no mistake. But typical orc behavior would be to dismantle or destroy the gun.
And certainly not use it to keep our forces at bay.
No złomiarze, no mówię przecież.
There's a strategy behind it. Their leader is no fool.
Jakiś za mądry.
This day is getting interesting.
I may have encountered the Orc during our jump to the surface.
That was the orc ship I saw crash near here, I take it. Did he survive?
If the Horde hasn't turned on itself, it's still under his control.
Dotrzyj do bunkra dowodzenia. Okej, spotkaliśmy się z resztą drużyny.
Through here.
Poczekaj, Sebuś, coś taki narwany. To zrobię, ale w następnym odcinku. Tak jak mówiłem, spotkaliśmy się z resztą drużyny. I póki co ten odcinek zostawię tutaj. Jeżeli wam się podobało, zapraszam was serdecznie do kolejnych. A ja póki co będę się z wami żegnać. Trzymajcie się, cześć.